Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Mazda 3 z 2013 roku produkcji. Mazda wyposażona została w silnik benzynowy o pojemności 1,5 mocy 100 koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Mazda do tej pory przejechała zaledwie 81 tysięcy kilometrów i jest to przebieg w 100% potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.